Pokażę, jak zrobić sobie konwersję z pliku PES, jakiegoś braderowskiego albo innego, do DST. Darmowym takim oprogramowaniem to jest TrueSizer taki. Tutaj mam wersję taką 3.0. Odpalamy go. Tu sobie można też wziąć wersję taką rozszerzoną, profesjonalną, ale ta nam wystarczy. Tu mamy ikonkę otwarcia wzoru. Poszukamy sobie jakieś logo, które mamy w wersji braderowskiego. Zaraz tutaj coś znajdziemy. Gdzie ja tutaj mam? Mamy MB, a nas interesuje plik MB. Tu musimy sobie poszukać pierw rozszerzenia braderowskiego, czyli PES. O, zaznaczymy. O, mamy jakieś takie PS-y. Bierzemy sobie jakąś ale. Otwórz. Mamy nasz wzór. Tu jest jeszcze bardzo fajna opcja w tym programie. Tu jest usuwanie krótkich ściegów. O, Remove Small Stitch. Tu możemy sobie wybrać na przykład 0,5. Wtedy nam program usunie zbędne kłucia, które są niepotrzebne, zawsze nam troszeczkę umniejszy. I teraz robimy chwilę. Zapisz jako. Wybieramy sobie tutaj opcję, którą chcemy. Teraz nas interesuje rozszerzenie DST jest tutaj. No i zapisujemy jako zapis. I to wszystko.